Wszystkie uwarunkowania historyczne, które tworzą nasze trudne sąsiedztwo i naszą bardzo trudną historię, wchodzą też w skład przeróżnych działań związanych z pamięcią o mniejszościach. Ta pamięć charakteryzuje się bardzo często poczuciem krzywdy. Jak mówi pani profesor Czykwin, jest to typowy dla mniejszości stygmat krzywdy własnej. Przez to, jak wiele lat przedstawiciele mniejszości byli wykluczani z życia społecznego, wykluczani z życia politycznego, nie mogli mówić własnym głosem, nie mogli bardzo często używać własnego rodzimego języka. Przez to ten, te, to poczucie krzywdy gdzieś często przebija w przeróżnych, przeróżnych działaniach do dzisiaj i takiej myśli i pamięci, pamięci mniejszości. Myślę tutaj szczególnie o e, Łemkach, o szczególnie Ukraińcach, gdzie to poczucie straty i niesprawiedliwości po przeprowadzonej na terenie Polski akcji Wisła jest bardzo dojmujące i, i te niezaleczone rany i niewyjaśnione konflikty przebrzmiewają w wielu działaniach. Myślę tutaj o poczuciu krzywdy Romów, o których pogromie w czasie zagłady, o ich własnym Holokauście mówiło się do, do niedawna jeszcze bardzo mało. Myślę tutaj o krzywdach społeczności żydowskiej, gdzie po już zakończeniu działań wojennych i, i koszmarze i traumie drugiej wojny światowej bardzo wiele działań, które były potem już prowadzone na terenie Polski przez polskich obywateli w stosunku do polskich obywateli, ale żydowskiego pochodzenia, też jest dzisiaj niewybrzmiałych i niewypowiedzianych. To poczucie krzywdy gdzieś zawsze ma, jest w tle i, i ten background do nas powraca i myślę, że będzie długo jeszcze powracał. Ale mamy też piękne historie, piękne miejsca i piękną y, symbolikę naszych mniejszości, tych kilkunastu mniejszości, którzy zamieszkują teren Rzeczpospolitej Polskiej. Mamy piękne festiwale, mamy piękne mm, wystawy, mamy piękne informacje, które się przebijają już od strony wirtualnej, od strony internetowej, strony zakładane przez poszczególne, poszczególne mniejszości, tabory organizowane przez historyczne, takie jakby odwzorowywanie pamięci taborów przez społeczność romską. I nie tylko tą pamięć smutną, ale tą pamięć radości, którą, którą się teraz mogą z nami dzielić tym, co jest. Rosyjskie Stowarzyszenie Kulturalno-Oświatowe organizuje co roku fantastyczne konkursy wiedzy o Rosji albo konkursy recytatorskie mm, poezji rosyjskiej. Mniejszość słowacka, nie tylko, mniejszość tatarska, tak odmienna, tak różna, tak, tak dziwna i tak inna. Polecam szczególnie miejscowości Bohoniki i Kruszyniany, gdzie mniejszość tatarska organizuje co roku swoje święta. Mamy tam wspaniałe na przykład zawody łucznictwa konnego i przeróżne inne związane z tatarskością tak, tak egzotyczną. Mamy niesamowitych Ormian, którzy, którzy też funkcjonują na terenie, na terenie Polski ze swoją żywą, bogatą, nieprzeciętną kulturą. No i wreszcie Kaszubi, niezwykła społeczność, która na terenie aż dziewiętnastu gmin województwa pomorskiego podaje, że w warunkach domowych jest aż, aż przepraszam, dziewiętnaście gmin, w których, które posługuje się językiem regionalnym, czyli ma ponad dwadzieścia procent mieszkańców stanowią osoby, które się określają jako Kaszubi. Proszę Państwa, w, w roku szkolnym dwa tysiące siedemnastym osiemnastym ponad dziewiętnaście tysięcy uczniów uczyło się języka kaszubskiego na terenie Pomor- województwa pomorskiego. dwudziestu czterech uczniów przystąpiło do egzaminu maturalnego z języka kaszubskiego, co jest naprawdę niezwykłe, ponieważ trudno tutaj zarzucić jakąkolwiek merkantylność. Język kaszubski jest poszukiwaniem swoich własnych korzeni, jest radością z tego, że mamy coś własnego, że mamy coś innego i że co, co możemy, co możemy celebrować. I na tym tle nieuznana dotąd przez naszą ustawę, przez ustawodawstwo polskie, bardzo duża grupa Ślązaków, osiemset czterdzieści siedem tysięcy osób w dwa tysiące jedenastym roku w Narodowym Spisie Powszechnym zadeklarowało, że czuje się Ślązakami. I nieuznanie ich za mniejszość, co postulowali w projekcie obywatelskim, który Sejm odrzucił, i nieuznawanie tej, tej społeczności za mniejszość, nie przyznanie im tego statutu, ba, nawet nie przyznanie jej statusu temu językowi śląskiemu, czyli śląskiej godce statusu języka regionalnego, tak jak Kaszubom, o co też postulowano wielokrotnie, pozostaje w mojej osobistej dużej sferze zadziwienia nieustannego. Może się to zmieni, może się to kiedyś zmieni. Kolejną taką społecznością, o która się dopomina o swoje prawa i o to, żeby została wpisana do ustawy, są malutcy Wilamowianie. To jest zupełnie odmienna historia niż mm, ogromna, ogromna rzesza Ślązaków. To jest grupa etnograficzna zamieszkująca Wilamowice, małej miejscowości koło Bielska Białej, która posiada własny język, własną obrzędowość i tradycję. Problem polega na tym, że ten język już jest w zaniku, że tylko niewiele osób bardzo już starszych, zaawansowanych wiekiem potrafi władać dobrze tym językiem. I tak naprawdę mówimy, że to w tej chwili może jest dwadzieścia, może trzydzieści osób, które mówią językiem wilamowskim. Jeżeli nie zrobimy czegoś, żeby uratować tę perełkę językową, żeby pomóc ich, żeby nie tylko stowarzyszenia, które tam powstały, rzeczywiście wspaniałe stowarzyszenie Wilamowianie, które, gdzie to młodzi ludzie pragną pielęgnować własną tradycję i własne własny język wilamowski, którego uczyli się od swoich babć, ponieważ rodzice nie mogli mówić w tym języku i jest tutaj, mamy taką dziurę pokoleniową, więc mamy dziadków i babcie oraz wnuków, którzy marzą o tym, żeby mówić językiem wilamowskim. I robią to na razie tylko własnym sumptem. Jeżeli ze strony państwa nie dostaną pomocy i nie będą mogli zakładać szkół, kształcić nauczycieli, wydawać podręczników do tego języka, to on po prostu zniknie. A myślę, że tego nikt by nie chciał, bo mimo tak małej liczebnie ilości jest to potęga kulturowej różnorodności. I to nam się chyba wszystkim podoba. Hmm? Dziękuję za uwagę.